Nie ma takich twardych skał, których by się górnik bał. Rywal padnie sam bez tchu. Taki klimat mamy tu.
Pisać chciałam przebój piłkarski, nie hymn, bo hymnów jest pełno. Jak ja się przeleciałam po różnych klubach, po historii, yy, tradycjach, no była German, byli Skaldowie, było parę rzeczy, ale ja chciałam zrobić współczesny przebój i dla kibiców na stadion, wersję stadionową i dla radia, dla mediów przebój po prostu Górnik Zabrze. Najważniejszy jest nasz klub. Taki jest tytuł.